Cześć, mam na imię Bartek i chciałbym Wam opowiedzieć o e, projekcie skateparku, który e, wraz z moim bratem Dominikiem zgłosiliśmy do Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego.
Nasz plan jest taki, żeby było tutaj świetne miejsce, gdzie możemy pojeździć na hulajnogach, B M X-ach, deskach, spotkać się razem, spędzić spoko czas.
Dlaczego skatepark? Bo na Wielkiej Wyspie brakuje nam takiego miejsca, gdzie moglibyśmy razem jeździć.
Jedyne miejsce, gdzie można to profesjonalnie robić, jest oddalone siedem kilometrów stąd, jest na zajezdni na Legnickiej, a dojazd trwa godzinę.
Chcemy to zmienić i stworzyć skatepark, na którym moglibyśmy się spotykać, bawić i jeździć. I przy okazji nie grać na komputerze.
Planujemy, żeby na skateparku było kilka ramp, między innymi quarterbank, kilka boksów, a no ogólnie każdy znajdzie coś dla siebie. Także pamiętajcie, głosujemy od dwudziestego września do siódmego października. Projekt trzysta siedemdziesiąt jeden, Skatepark Wielka Wyspa. Tutaj będzie nasz Facebook, tu będzie Instagram, a za mną będzie skatepark. Widzimy się w przyszłości tutaj.